Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, moi drodzy, w ten czas przygotowań do świąt Bożego Narodzenia. Święta Bożego Narodzenia są szczególnym wydarzeniem, kiedy to Słowo staje się ciałem i zamieszkuje między nami. Bóg staje się obecny pośród nas, staje się namacalny, obecny, że możemy Go dotknąć, zobaczyć, że jest razem z nami. Pan Jezus powiedział, że tam, gdzie dwaj albo trzej w imię moje, tam ja jestem. Kiedy będziecie zasiadać przy wigilijnym stole, dzielić się radością ze wspólnego przeżywania świąt Bożego Narodzenia, to pamiętajcie, że Jezus jest razem z wami, że On jest właśnie obecny we wspólnocie, w rodzinie, że te przejawy miłości, którymi będziecie się wzajemnie obdarowywać, to wypływają właśnie z tej odwiecznej miłości, jaką jest Bóg i którą, której, którą nas obdarza w Jezusie Chrystusie. Odrzućcie wszelkie waśnie, wszelkie kłótnie, a skupcie się na tym, co nas jednoczy, co nas łączy, że łączy nas i jednoczy Jezus Chrystus i przy, razem z Nim i przy Nim jesteśmy jedną wielką rodziną miłujących się braci i sióstr. Życzę, aby te święta były pełne pokoju, miłości, radości, żebyśmy my wszyscy doświadczyli ze spotkania z Nowonarodzonym tego pokoju i radości, które On przyniósł całemu światu. Wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Szczęść Boże.